Strażą w Disney Junior.
Lwia Straż.
Wyprawa na równiny Mbali.
Słuchajcie, słuchajcie!
Mów, co się dzieje, Ono!
Mamy problem z zebrami.
Och, czyli nic nowego.
I z gazelami.
Zebry i gazele są w niebezpieczeństwie?
Nie, to one są niebezpieczne, bo walczą ze sobą.
Zebry i gazele nie są wrogami.
Na pewno dobrze widziałeś? Ile palców pokazuję?
Dobrze wiem, co widziałem.
Jeśli zebry i gazele naprawdę ze sobą walczą, trzeba sprawdzić, o co chodzi. Lwia Straż służy i chroni, aż po kres lwiej ziemi!
To dziwne. Nigdy nie widziałam, żeby się tak zachowywały.
Chwileczkę. Dobrze znam te stada. Przywódczynią tych zebr jest Muhimu, a przywódczynią gazeli jest Swala, ale Muhimu i Swala się przyjaźnią.
Coś mi tu nie gra. Ono! Sprawdź, czy widzisz gdzieś Muhimu i Swalę.
Już się robi? Wygląda na to, że są w samym środku tej walki.
I my też zaraz tam będziemy. Szybko!
Przesuńcie się, zebra holce! Czarne w białe paski zapraszam na prawo, białe w czarne paski idą na lewo.
Moja kolej. Myślę, że ja mogę coś zaradzić. Twende Kiboko!
Proszę sobie. Dzięki, bestii. O-o! O! Ehm, przepraszam.
Oj, <laughs> to pewnie bolało.
<laughs> Niezła wywrotka, Muhimu.
Przewróciłam się przez ciebie. Ty mnie popchnęłaś.
No i co mi za to zrobisz?
Chyba wiem, po czyjej jestem stronie.
Słyszałam to.
Muhimu, Swala! Stop! Przestańcie!
Co się z wami dzieje? Swala, Muhimu! Myślałem, że się przyjaźnicie.
Ja też. A potem Swala i jej gazele próbowały zająć nam nasze pastwisko.
Jak to wasze pastwisko? Muhimu, ten teren to nasze pastwisko.
Nie! Właśnie, że nasze!
Przecież to jest lwia ziemia. Nie możecie się podzielić?
Beshte ma rację. Te pastwiska są dla nas wszystkich. Trawy wystarczy dla stada gazeli i dla zebr też.
E, Kion, to nie do końca jest prawda. Wszędzie dookoła was widzę tylko gołą ziemię.
I nigdzie już nie ma trawy?
Mówisz poważnie?
Chwila, czyli wy dwie tak naprawdę wcale nie jesteście na siebie złe. Jesteście głodne.
Zawsze robię się niemiła, kiedy chce mi się jeść.
Teraz już wiecie, dlaczego jesteśmy głodne. Dookoła jest za mało trawy.
W takim razie musimy znaleźć miejsce, w którym będzie jej pod dostatkiem.
Możesz nam pomóc?
Właśnie. Gdzie znajdziemy tyle trawy?
Nie mam pojęcia, ale wiem, kto nam pomoże.
Stada w tym roku są dość duże, ale nie wiedziałem, że jest za mało miejsca na pastwiskach.
A znasz takie miejsce, w którym wszyscy będą zadowoleni?
Kion, widzisz ten pas zieleni? Daleko na horyzoncie?
Równiny Mbali?
Równiny Mbali. Tam zebry i gazele będą miały tyle trawy, ile chcą.